Konfiguracja poczty e-mail. Dotknij kafelek Poczta, znajdujący się na ekranie głównym. Wybierz Inne konto. W polu tekstowym adres e-mail wpisz swój adres poczty e-mail. W polu tekstowym hasło wpisz hasło dostępu do Twojej skrzynki e-mail. Dotknij przycisk Zaloguj. Telefon spróbuje automatycznie skonfigurować Twoje konto e-mail. Jeśli próba automatycznej konfiguracji zakończy się niepowodzeniem, wybierz opcję Zaawansowane i wypełnij brakujące pola. Konto zostało automatycznie skonfigurowane. W polu tekstowym imię i nazwisko wpisz nazwę, która będzie pojawiać się w polu od wysyłanych wiadomości. Dotknij przycisk Zaloguj. Twoje konto e-mail zostało utworzone, a skrzynka odbiorcza zaktualizowana. Aby powrócić do ekranu głównego, dotknij przycisk Start. Od teraz na ekranie głównym na kafelku Poczta zobaczysz informacje o nieprzeczytanych mailach.